Dzień dobry. Głowa. Odpuszczamy sobie coś. Emocje. Bardzo sobie odpuszczamy. Co czyścić? Yy, właściwie, no czyszczenie. Odpuszczamy sobie wszelkie kłamstwa na nasz temat. O, bardzo obiecująco się pokazuje to czytanie. Już. Odpuszczam sobie kłamstwa. Coś kiedyś ktoś mi powiedział, w jakiś sposób zasugerował. Jakaś bzdura. I co robić? <laughs> Nie dawać temu żyć. Nie podsysać jeszcze tego, dlatego że Państwo mają energię jeszcze... Um, jak to określić? No chyba słowo porządek jest najlepsze. Bardzo dobrze się to pokazuje. I teraz tak, do każdego aspektu po kolei. Głowa. Odpuszczam, nie przywiązuję się do faktów, do tego, co słyszę, na własny temat, bo to o tym jest czytanie. Z drugiej natomiast strony gdzieś się temu, gdzieś się temu przyglądam, oczywiście. Wiadomo, logiczne, żeby stwierdzić, że to jest bzdura. Przyglądam się temu bardziej, rzucam lupę na ten fakt, na te słowa, na te okoliczności, w których się znalazłem i okazuje się, że to jest jeden wielki, przepraszam, bełkot. To, co było mówione, to w, jaki, w jakim świetle mnie przedstawiano, w jaki sposób się o mnie wyrażano, to, to jest jakiś naprawdę absurd. Głowa. Pionowo równo. No właśnie, czyli ja, krótko mówiąc, zachowuję ten honor i godność i e, odzyskuję również i wraz z odzyskaniem nie pozwolę nigdy więcej go sobie odebrać. Ich sobie odebrać. E, miło. Bardzo dobrze się pokazuje sytuacja. Głowę sobie sprzątam, e, opierając się wyłącznie na tym, jak jest w rzeczywistości, a nie jak ktoś zasugerował. Oczywiście, że tak. Bo ja Państwu powiem tak, tu się Państwo dowiedzieli dużo rzeczy. Dużo rzeczy, że stali się ofiarą jakiegoś, no naprawdę nieprzyjemnego żartu. To mógłby być chociaż jeden komentarz na Państwa temat, który gdzieś mógł nawet Państwa na całe lata załatwić. Teraz wydaje się to być nie aż tak ważne, nie mieć jakiejś specjalnej wartości, ponieważ nagle się okazało, że Państwo odkryli, że jest inaczej.
I to, co Państwo odkrywają, Państwa wersja wydarzeń ma tutaj znaczenie. Nie to, co kto powiedział pod wpływem gorszego humoru, czy próbie, no słyszę odegrania się, <clears throat> a tylko no, po tym czasie krótszym, dłuższym nagle okazuje się, że to jest jakaś bzdura, zupełnie było inaczej, było na odwrót. Więc to, co usłyszałem versus to, czego się dowiedziałem po sprawdzeniu, wyklucza się. A mnie tutaj kłamstwo oczywiście nie obchodzi, więc prostuję sobie um, myślenie, krótko mówiąc, na, na, na temat tego, co tutaj się stało. No mówimy o takim ośmieszeniu, mówimy o kompromitacji, mówimy o mm, zazdrości również, ponieważ ty w, w czymś byłeś dobry i jesteś dobry, to jeżeli jesteś na nie swoim terenie, jeżeli jesteś na moim terenie, no to teraz ja ci pokażę, utrę ci nosa. Tylko dlatego, że jesteś lepszy w czymś, w czym ja nie jestem. E, no takie zabawy dzieci, prawda? Z, z podwórka. Takie, e, takie psztyczki w nos z piaskownicy. To jest mniej więcej to. Podstawówka. Tak, co mówią emocje? Emocje mówią, odpuszczamy wraz z głową. My tutaj idziemy z głową rączka w rączkę. E, chcemy tutaj się przykleić do siebie. No i miło. A emocje mówią, e, my te negatywne emocje rozpuszczamy się. To, co nosisz w sobie tyle lat, czy w ogóle coś, co ci przeszkadzało, odchodzi. Co mówią emocje? <laughs> Cóż to za pośpiech? Ale też w takim sensie szybko to zrób. Już opuść ten teren. Mm, czyli to, co mówi głowa. Nie myśl o tym, nie bierz pod uwagę raczej tego, co zostało usłyszane, bo powody do wypowiedzenia tego były miliony. Wszystko mogło być powodem. Natomiast tu w emocjach jest um, Taka rzecz, że te emocje, one dość szybko się rozpuszczają, czyli Państwo mogą mieć jakiś spadek nawet witalności. Mogą się Państwo, nie wiem, przeziębić, mogą Państwo jakoś po prostu nie mieć siły wstać z łóżka. To jest taki skutek, no bo właśnie, że coś walnęło, bo ja się dowiedziałem prawdy, o czym mówi głowa i teraz ja to muszę przetrawić, dać swojemu ciału czas na um, przerobienie tych energii. I nic w tym złego. To, to jest naturalny proces, czasami się tak zdarza. E, więc pośpiech. Szybko się dzieje, szybko się przetwarza, szybko się przerabia, ale no, to jest zwiastun końca tej, tej udręki. No, oczywiście, że tak. I mamy, i mamy gilotynę. Do widzenia, koniec z, z, z tym przekłamanym obrazem mnie. Ponieważ mówimy tutaj o szeroko pojmowanym ośmieszaniu i kompromitacji, temat się kończy. Państwo się wyzwalają i za chwileczkę będą już. E, co czyścimy? No kłamstwa. Z kłamstw się czyścimy, zdecydowanie. Z tego całego informacyjnego bełkotu, który ktoś miał czelność na mnie wylać. Um, jaki był powód? Cokolwiek sobie Państwo nie wymyślą, to byłby dobry powód. Znowu rączka w rączkę. Mamy tutaj albo związki takie już bliskie, partnerskie, natomiast szczerze mówiąc, Państwa czytanie mówi o takim globalnym stosunku z, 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 z ludźmi. To jest o wiele szerszy aspekt, o wiele szersza tutaj skala. Ja versus ludzie. Jak mnie odbierano. Ale co by, co by nie powiedzieć, tutaj ja kłamstwa do swojego życia już nie przyjmę. O, teraz będzie się liczyć tylko to, co ja o sobie myślę, a nie co ktoś o mnie powie i jaką wyda opinię. No, to jest e, dla mnie równowartość zerowa. A, ani mi myśleć o tym jakoś e, e, o tym mm, rozważać, w jakiś sposób się tak e, rozwodzić nad, nad tym, czy, e, czy to prawda, może jednak, jak ktoś powiedział, To, to, to może ja jednak wezmę to pod uwagę. Może jest w tym ziarno prawdy. Nie. Nie ma w tym ziarna prawdy. Nie ma czegoś takiego jak ziarno prawdy w czymś, co ktoś y, mówi na mój temat. Ten, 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 y, ten, ten czas już się skończył. Ta era się już zakończyła. Od całkiem niedawna. Więc e, pokazuje się totalna obojętność, e, chłodna, kamienna twarz, w ogóle nic mnie nie rusza i nic mnie już nie ruszy. Niech sobie gadają, niech sobie podsumowują, niech, e, niech sobie komentują, niech sobie gadają, jak nie mają co robić. No to wiadomo. E, dzieje się jak się dzieje. E, natomiast co ja mogę z tym wszystkim zrobić, nawet jeżeli do mnie dojdzie? Nic. No i co robić? No właśnie, nie dawać temu żyć, nie wiązać z tym żadnej nadziei. Nie hodować w sobie tych wszystkich durnych słów, które tu padają na mój temat. I pozostawili nadzieję. A oni z moją obojętnością niech dalej myślą, że będą w stanie mnie przekonać, że, e, że te ich słowa gorzkie e, i te, te, te trudne takie podsumowywania mnie, e, że to na mnie działa. Oni niech się łudzą. Niech sobie robią co chcą, no w końcu tylko gadają. Ja z tym sobie nic nie zrobię. Ja z tymi informacjami, ja, ja to ignoruję po prostu. Więc e, jeżeli ktoś rzuci sarkazmem w moją stronę, niech ma satysfakcję, że, że się może udało, no ale to jest takie próżne i ślepe, bo ponieważ na mnie to nie działa, na mnie kłamstwa już nie działają, nie przyjmuję ich do życia, więc już nawet nie mając ochoty prostować tych informacji, niech ta osoba głupia się cieszy, a udało jej się rzucić sarkazmem, udało jej się mi dogryźć, o, udało jej się podsumować, o, że to ja jestem głupi, czy jakiś tępy. Dobra, niech się cieszy, no ale to i tak nie ma żadnego znaczenia, no bo to jest e, satysfakcja kłamstwem, ale tylko w głowie tej osoby, nikt specjalnie by tego nie podzielał. Mm, więc niech ta osoba cieszy się swoim głupim popisem, e, bo ma do tego prawo. Ja mam prawo w ogóle nie brać tego pod uwagę, co mam zamiar kontynuować.
No, nowy człowiek ze mnie się robi. Coś się wybudza, coś, coś się diametralnie zmienia. No pewnie, że się zmienia. No skoro ja wycinam kosą swój, e, wycinam kosą kłamstwo ze swojego życia, no to wtedy zostaje mi to takie dobitnie czyste powietrze w moim życiu. Takie, yy, tak, takie, takie powietrze tak świeże, tak czyste, że aż uderza w nozdrza. Yy, czyściutko. Ja się przemieniam. I w ogóle jakoś się okazuje, że tego powietrza w życiu jest więcej. Bo ja się przestaję oszukiwać, przestaję sugerować się opiniami osób, którym się coś wydawało, dlatego to powiedzieli. W ogóle nie mając wyobrażenia o tym, jaka jest prawda. Dziękuję.